Ty mnie zaskoczyłeś.
Osoby rządzące powinny stosować się do tego, jakie są zapisy konstytucji, niekoniecznie chcąc naciągać ją w ten sposób, żeby szło na ich korzyść, czy też według ideologii, którą oni się kierują.
Jeżeli są prawa łamane w danym kraju, w danym miejscu i są na przykład przeciwko temu, powiedzmy, protesty czy manifestacje urządzane, to ja biorę udział w takich eventach, bo po prostu chociażby samą tą swoją obecnością i tym, ile tam jest ludzi, na przykład na powiedzmy strajkach kobiet albo marszach równości, to i tak zagrzewa osoby, które na przykład boją się wyjść, boją się o te swoje prawa walczyć, to jednak zagrzewa ich też po pierwsze do tej walki o prawa i pokazuje im, że nie są sami, że, że wszystko się da jednak zrobić i że mają, mają te prawa.
Jak zadbać o praworządność?
Trzeba na pewno wybrać odpowiednie osoby, które będą przedstawicielami prawa w naszym państwie.
Trzeba edukować społeczeństwo w zakresie prawa, jakie nas obowiązuje, no i wymagać od władzy tego, żeby również je respektowała.
Rząd przede wszystkim powinien z fachowcami rozmawiać, tak? Czyli jeżeli tworzy jakieś ustawy o prawie karnym, to z karnistami. Jeżeli cywilne, no to z ludźmi, którzy z sędziami, tak? Sędziami, z adwokatami, z, Na różnych poziomach wiedzy, tak?
Na różnych poziomach.
Przede wszystkim muszą z fachowcami, czyli z, z przedstawicielami danych zawodów rozmawiać i tworzyć takie prawo.
Patrzeć na ręce instytucjom państwowym i sprawdzać, czy na pewno nasze prawa są przestrzegane.